Jedną z najlepszych gier kończących, można by rzec, poprzednią generację PlayStation była niewątpliwie Ghost of Tsushima. To produkcja typu, jeśli jeszcze w nią nie grałeś lub nie grałaś, to na co czekasz? Ghost of Tsushima to opowieść o Jinie Sakai, samuraju, który popchnięty faktem najazdu armii mongolskiej na jego ojczyste ziemię, staje przed wyborem, czy będzie trzymał się honorowych wartości, jakie przyświecały mu przez całe życie, czy jednak dostosuje się do nowej sytuacji, modyfikując przy tym swoje wartości, no i taktyki. Gra już dziś stała się jedną z najbardziej kultowych pozycji w bibliotece PlayStation, a teraz za sprawą wersji reżyserskiej wydaje się stawiać ostateczną kropkę nad i. Ghost of Tsushima Director's Cut to nie jest kolejne zwykłe DLC. Według mnie to takie rozwinięcie i dokończenie myśli twórczej. Jeśli dacie mi moment, to w tym materiale postaram Wam się to pokazać. Zanim zaczniemy jednak, technikalia, Ghost of Tsushima Director's Cut jest rozszerzeniem, które upraszczając zmienia podstawową wersję gry w wersję reżyserską, która to dodaje między innymi dodatkową zawartość fabularną. Ta nowa wyspa Iki, która jest częścią nowej zawartości, występuje zarówno w wersji na PS4, jak i PS5. Z kolei wersja PS5 posiada osobny zestaw usprawnień występujący tylko na nowej generacji PlayStation. Cena Director's Cut jest uzależniona od tego, czy docelowo chcecie w nią grać na PS4 czy na PS5. Aczkolwiek, gdy przechodzicie z podstawowej wersji gry na PS4 docelowo na wersję PS5, cena jej, czyli 125 zł, jest finalnie taka sama, jeśli po drodze kupicie wersję reżyserską na PS4, a potem na PS5. Wracając jednak do gry, pierwszą rzeczą, którą chciałbym poruszyć, to to, że nie za bardzo chcę <laughs> zgłębiać fabułę, w której będziemy uczestniczyć, odwiedzając wyspę Iki. Jeśli graliście już w Ghosta, to wiecie, że to właśnie fabuła i poszczególne więzi, które wytwarzają się pomiędzy bohaterami, są jednymi z najmocniejszych aspektów tej przygody. Ograniczę się zatem do tego, że na wyspie Iki pojawia się dziwna przywódczyni wojsk mongolskich, którą lokalni mieszkańcy określają mianem Orlicy. Jin udaje się więc na Iki z jednym celem – powstrzymania dodatkowych oddziałów najeźdźców mongolskich. Niebezpieczeństwo polega na tym, że Orlica nie jest zwykłą przeciwniczką, a swoistą szamanką, która potrafi zasiać strach w umysłach lokalnej społeczności. Znajdująca się w niedalekiej odległości od Tsushimy wyspa Iki ma jeszcze jedną bardzo ważną dla historii, nazwijmy to właściwość, ale znowu nie zdradzę Wam, o co chodzi dokładnie. Moim zdaniem bardzo fajnie się stało, że twórcy wzięli się za ten konkretny wątek fabularny, no bo świetnie dopełnia on nasze rozumienie pewnych sytuacji, no i podejścia głównego bohatera, ale tak jak mówię, zero spoilerów. W sumie to ciężko powiedzieć coś, nie mówiąc jednocześnie nic, ale faktycznie największa zajawka w grze płynie z odkrywania kolejnych części wyspy, tak jak miało to miejsce w przypadku Tsushimy. Dalej są to piękne lokacje, niesamowite krajobrazy, no i miejsca, które od razu powodują u nas zachwyt niemalże artystyczny. I znów zbyt duże eksponowanie tego, na co można natknąć się na Iki, także myślę podpina się pod spoilowanie zabawy. Historia tutaj posuwa się podobnym tempem jak na Tsushimie i to oczywiście uważam za bardzo duży atut. Nie zaburza, przynajmniej według mnie, to odbioru ogólnego. No i też nie sprawia wrażenia, co ważne, że jest to coś oderwanego, takiego wiecie, na siłę doczepionego do podstawowej gry.
Na Iki spotykamy wielu nowych bohaterów, z którymi Jin będzie musiał zbudować nowe więzi i to też trochę od naszych decyzji będzie zależało, czy będą one przyjazne, czy oparte na argumencie siły. Poszczególne dialogi oczywiście nie odstają od tego, co znamy z pierwszej wersji gry. Tak jak już mówiłem, Jin dalej to świetny bohater, a każda nowa kluczowa postać, którą spotyka na wyspie, od razu zapada nam w pamięć, też dzięki temu, że jest to po prostu bardzo ciekawa grupa ludzi.
Tu dorastałem, wiesz?
Z racji tego, że Orlica, jak już mówiłem, jest szamanką, jej nazwijmy to profesja przekłada się na oddziały wojsk, które są jej podległe. Chodzi mi o fakt, iż do walki dołączyli buffujący wrogów soliści wokalni, którzy swoimi modłami wzmacniają swoich towarzyszy broni, powodując, że bardziej częściej atakują takimi nieblokowanymi atakami, no i są w ogóle bardziej zawzięci. Co oznacza, że w pierwszej kolejności najlepiej zająć się łucznikami jak poprzednio, ale też tym razem właśnie tymi nucącymi swoje wzmacniające wojenne pieśni żołnierzami. I też nie pamiętam, czy to było w podstawce, ale mam takie wrażenie, że żołnierze wcześniej też nie zmieniali broni. W sensie jeden żołnierz walczył zawsze albo dwoma mieczami, albo lancą, a teraz oni mogą sobie zmieniać broń w locie. Tego chyba nie było w podstawce. Co do samej walki, mam wrażenie, ale zaznaczam, że jest to moje subiektywne odczucie, całość jest jeszcze bardziej sprawnie działającym mechanizmem. Machając kataną i robiąc uniki, czasem miałem wrażenie, że całość jest jeszcze bardziej precyzyjna, o ile to w ogóle jest możliwe. Ale mówię, może wynika to z tego, że miałem lekką przerwę od Ghosta. Tak czy inaczej walka jest co najmniej tak samo ultra płynna, jak pamiętałem ją z pierwotnej wersji gry, a już w sumie samo to świadczy o tym, że ten aspekt Ghost of Tsushima Director's Cut jest niesamowicie dopracowany. Znów nie chcę zdradzać za dużo, bo największy fun jednak pochodzi tutaj z odkrywania rzeczy samemu, ale faktycznie zwierzęta grają tutaj nieco większą rolę. Na Iki możemy na przykład przy pomocy naszego instrumentu, powiedzmy to, dogadywać się z lokalnymi zwierzętami. Jak widać, dzieje się to za sprawą ciekawej minigierki, w której celujemy dźwiękiem w taki coś jakby tunel dźwiękowy, żeby wszystko ładnie grało i nie fałszowało, a robimy to wychylając DualSense. Także i nasz koń zyskał na walorach bojowych, a dokładniej chodzi mi o możliwość tratowania nim przeciwników. Jest to bardzo fajne zagranie, przynajmniej dla nas. Oczywiście nowych umiejętności mamy więcej, ale z pewnością zdobędziecie je i odkryjecie je sami, zwłaszcza te oparte na nowych medalionach, które można zdobyć.
Nieźle. Przydałby mi się taki.
To prezent od zdolnego przyjaciela.
W grze jest także kilka pobocznych oczywiście wyzwań, pojawiają się znowu haiku, jest też kilka innych rzeczy, ale też na przykład jest fajne strzelanie z łuku na takiej specyficznej strzelnicy.
Idziesz w dobrym kierunku.
Co ważne w sumie, jak może wiecie, dostęp do wyspy Iki otrzymujemy po ukończeniu pierwszego aktu w grze, więc jeśli teoretycznie gracie od początku, no to po skończeniu pierwszego aktu właśnie możecie odwiedzić Iki, ogarnąć co na niej tam potrzeba i kontynuować grę dalej na głównej wyspie. I w sumie to tak chcę chyba zrobić, bo no ja grałem po tym, jak skończyłem podstawę, więc tam są takie dialogi, które nawiązują do tego, jak ona się skończyła, więc wydaje mi się, że jakby to zrobić po pierwszym akcie, no to bohaterowie muszą mówić coś innego, no bo te rzeczy się jeszcze nie wydarzyły z końca gry. Wiecie, o co mi chodzi.
Jeśli skończyliście już Ghosta wcześniej na PS4, a zaczynacie grać na PS5, wystarczy, że z menu przekonwertujecie wcześniejszy save z PS4 i właściwie od razu możecie ruszać ogarniać nowe questy. Wszystko pojawia się na mapie, więc ciężko jest tam cokolwiek przeoczyć. Ghost of Tsushima Director's Cut posiada też właściwe tylko dla PS5 usprawnienia. Pad DualSense naturalnie od razu daje o sobie znać, czy to kiedy strzelamy z łuku, to czujemy napinającą się cięciwę, no, czy na przykład prosimy o wskazówkę wiatr, to odczuwamy jego podmuch w dłoniach. Też głośniczek tam dosyć mocno działa w tej grze, w sensie często jest używany. Poziom subtelności i szczegółowości drgań wraz z dźwiękiem porównałbym do tych z Astrobota, w sensie są tak różnorodne, no i tak ciekawie wykonane. Polecam też na przykład chować po walce często katanę, no bo wtedy czuć, że pochwa, do której chowamy miecz, jest zrobiona z drewna, no i słychać taki suchy odgłos. Świetna sprawa, mega fajnie te szczegóły komplementują to, co dzieje się w grze. Ekrany ładowania na PS5 tym razem już w ogóle w sumie się nie pojawiają, wygląda to tak. Jest także japoński lip-sync, wsparcie 3D audio oraz wyższa dynamiczna rozdzielczość, która utrzymuje 60 fps, aczkolwiek tutaj mamy tryb do wyboru, czy chcemy iść w stronę wydajności, czy właśnie większej rozdzielczości. Jeśli chodzi o długość trwania dodatku, to fabułę można skończyć w mniej więcej tak 5, 8, 9 godzin, a do tego jeszcze oczywiście możecie sobie kolejne tyle tak pi razy drzwi dorzucić, jeżeli chcecie wbić 100%, zobaczyć wszystko, wszystkie aktywności, zaliczyć i tak dalej. Faktycznie, gdy zabierałem się do tworzenia tego materiału, po tym jak moment już pograłem, to zastanawiałem się, jak w sumie ten temat ugryźć, bo tak jak mówiłem, z jednej strony Ghost of Tsushima była dla mnie grą i tak już niemalże idealną. Klimat mnie kupił, uwielbiam czasy feudalnej Japonii, walki samurajów, w skrócie top gier na PlayStation ever. No i wbicie platyny było tutaj wyłącznie przyjemnością. Z drugiej strony, widząc rozwijające się wydarzenia na wyspie Iki, kolejne lokacje, no i usprawnienia stworzone przez twórców, coraz bardziej cieszyłem się z powrotu na przysłowiowe stare śmieci, aczkolwiek o żadnych śmieciach nie ma mowy. Jednocześnie mówiąc o tym wszystkim zbyt szczegółowo nie chciałem odbierać wam tego, czego sam doświadczyłem podczas grania. Żyjemy dziś w świecie, w którym często zapowiedzi nowości już na trailerach machają na nas wirtualną marchewką. Hej, tu jestem, zobacz, to ja, najciekawsza gra tego roku. No a po graniu Ghost of Tsushima Director's Cut mam jeszcze większy szacunek do twórców za to, że mało zdradzili z tego, co znajduje się na wyspie Iki, a z drugiej strony, że byli na tyle pewni tego, co stworzyli, że pozwolili nam samym odkrywać nową lokację bez zbędnego zanęcania. Czy gracie w wersję reżyserską gry na PS4, czy ze wszystkimi dodatkowymi usprawnieniami na PS5, jestem przekonany, że czeka Was świetne uzupełnienie historii Jina Sakai, czyli tytułowego ducha Tsushimy. Na samym końcu po prostu mega się cieszę z tego powrotu, no bo właściwie chyba o to chodzi przecież w grach, prawda? Żeby czerpać z nich przyjemność. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!